Górnik Zabrze ma dość liczne grono kibiców. Proszę powiedzieć, jaka oferta mogłaby być skierowana właśnie do nich, jeśli chodzi o grupę fincon?
Proszę Panią, my raczej nie jesteśmy firmą działającą na rynku ubezpieczeń detalicznych. W dużej mierze koncentrujemy się na współpracy z dużym biznesem, obsługujemy duże przedsiębiorstwa, także raczej z naszej strony trudno jest spodziewać się, abyśmy mogli przygotować ofertę dla kibiców, którzy dla nas są klientem detalicznym, ubezpieczeniowym. Bardziej ta nasza współpraca z Górnikiem jest konsekwencją tego, że no właściwie od 2006 roku fincon towarzyszy Górnikowi. Początkowo w sposób bardzo nieformalny, ponieważ właściciel Finconu, pan Przemysław Krukowski, razem ze mną prowadził pierwsze rozmowy z Allianzem na temat zainteresowania tego ubezpieczyciela klubem. Także od tamtego momentu fincon dość intensywnie jest zaangażowany w sprawy klubu. Natomiast to, że zdecydowaliśmy się teraz sformalizować tą współpracę i w jakiejś mierze finansowo wesprzeć klub, jest w dużej mierze również konsekwencją pewnego wspólnego pomysłu z Allianzem, jak zainteresować inne firmy niż fincon również wsparciem finansowym klubu. Nasza oferta dotyczy na dzień dzisiejszy dwóch meczy oraz współpracy w zakresie zorganizowania turnieju imienia Ernesta Pola, który planujemy zorganizować w czerwcu tego roku wspólnie z klubem i innymi, mam nadzieję, partnerami, którzy obok Finconu będą uczestniczyć w tym przedsięwzięciu. Chcemy pokazać innym przedsiębiorcom, że w ten sposób, angażując się, można również wesprzeć finansowo klub. Nie są to aż tak duże koszty, aby dobrze funkcjonująca firma na rynku nie poradziła sobie z pokryciem tego typu zobowiązań w stosunku do klubu, a jednocześnie chcemy pokazać, że takie zaangażowanie przynosi również konkretne korzyści marketingowe przedsiębiorstwu, które współpracując z klubem może się promować nie tylko i wyłącznie w trakcie meczu, ale również zarówno przed, jak i po, a przede wszystkim w trakcie transmisji telewizyjnej.
No właśnie, jest szansa pokazania się również na rynku niemieckim w związku z kupnem praw do meczu właśnie przez stację niemiecką.
Tym bardziej tego typu okoliczności powinna zachęcać innych przedsiębiorców do korzystania z tego typu możliwości. Jako przedsiębiorstwo działamy oczywiście na terenie całej Europy, także tym bardziej, tak jak wspomniałem, jest to dla nas interesująca oferta, ale mam nadzieję, że ta współpraca z Finconem nie ograniczy się tylko i wyłącznie do tych dwóch meczy, że ona się będzie rozwijała, a poza tym to, co jest najistotniejsze, byłoby bardzo dobrze, gdyby przedstawiciele innych firm za naszym przykładem zdecydowali się na to, aby w ten sam sposób wesprzeć klub.
Jeszcze na koniec, już tak bardziej prywatnie, jaki wynik meczu z Legią jest spodziewany?
Proszę Panią, ja szacuję, że będziemy w stanie zremisować z Legią. Mam nadzieję, że tego meczu nie przegramy. Pierwszy mecz jest zawsze niezwykle istotny, jeśli chodzi o początek sezonu. No i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że tego meczu nie przegramy. Oczywiście wszyscy będziemy się cieszyli ze zwycięstwa, ale jeżeli zremisujemy, to uważam, że to i tak będzie też dobry wynik.